Dobry wieczór. Zaczynamy pierwszą część pomeczowej konferencji prasowej. Jest z nami trener Pogoni Szczecin Robert Kolendowicz. Przejdźmy do komentarza pomeczowego, następnie będą Państwa pytania. Proszę bardzo, Robert.
Dzień dobry. Nie będę za dużo mówił o meczu, poczekam na wasze <clears throat> pytania. Jedną rzecz tylko chcę wam powiedzieć, to co powiedziałem moim zawodnikom. Jesteśmy rozczarowani, jesteśmy źli, bo spodziewaliśmy się dzisiaj czegoś innego. Chcieliśmy wygrać, chcieliśmy przynieść puchar do Szczecina po tylu latach oczekiwań, ale niestety w sporcie nie zawsze dostajesz to, czego chcesz, to na co zasługujesz. Jestem dumny z mojego zespołu za to, jak starał się ten mecz odwrócić, bo źle w ten mecz weszliśmy, źle zaczęliśmy drugą połowę, popełnialiśmy indywidualne błędy, ale cały czas ja widziałem wiarę w moim zespole, w to, że ten mecz można odwrócić i to jest coś bezcennego. To, co my zbudowaliśmy po tych wszystkich przeszkodach, przez które przechodziliśmy przez cały rok, dojście do finału, zagranie meczu jak równy z równym z Legią, walka do końca, to jest coś fenomenalnego i jestem za to wdzięczny mojemu zespołowi, jestem z mojego zespołu dumny. Dostaliśmy dzisiaj kolejny cios, ale my po tych ciosach się zawsze podnosimy i my też się podniesiemy. Jutro znowu wstanie w słońce, a my od jutra znowu zaczniemy walczyć, bo tak wygląda nasza droga przez ostatni czas. I dzisiaj trudno o tym mówić, ale zaczniemy myśleć o naszej drodze w Ekstraklasie. Dlatego duże rozczarowanie, kolejny cios, który dostaliśmy, ale popełniliśmy trochę za dużo dzisiaj indywidualnych błędów i te wejścia w pierwszą i drugą połowę nie były dobre, dlatego skończyło się tak, jak się skończyło, aczkolwiek miałem mówić krótko, czekać na pytania. Muszę pogratulować Legii, chcę pogratulować Legii, chcę pogratulować trenerowi Feio, bo Legia przeszła też drugą drogę i dzisiaj wygrała trofeum. Wielkie gratulacje za dzisiaj, ale wielkie gratulacje też za tą przygodę, drogę pucharową, bo z wielką przyjemnością oglądało się Legię w Europie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do pytania. Proszę po jednym pytaniu, żeby jak najwięcej osób miało okazję je zadać. Zapraszam na górę do Bartka. Proszę, Bartku, tak.
Bartek Czytowicz, portal w Szczecinie.pl. Chciałem zapytać Co daje tobie takie przekonanie, że po tym przegranym finale w tym roku, <clears throat> przepraszam, podniesiecie się i będziecie walczyć dalej, bo w analogicznej sytuacji rok temu piłkarze po tym przegranym finale z Wisłą Kraków mówili najpierw mniej, później bardziej oficjalnie, że po przegranym finale ten sezon dla nich się skończył. To co teraz trzeba zrobić od jutra albo od przyszłego tygodnia, żeby walczyć o ten medal Mistrzostw Polski, no bo on da te upragnione eliminacje do europejskich pucharów, a jest blisko, bo przecież przewaga jest niewielka.
Rok temu w tych meczach po finale Pucharu Polski zdobyliśmy 7 punktów. To nie jest mało, ale to też nie jest dużo. Teraz jeśli myślimy o medalu, no to musimy tych punktów zdobyć po prostu więcej. A dlaczego tak myślę, że się podniesiemy? Bo ta drużyna, dochodząc do finału, ona pokazała, jaka jest mocna. I myślę, a wręcz jestem przekonany, że wiele zespołów po tym, co my przechodziliśmy, by się nie podniosło. A moja drużyna się podniosła i dzisiaj walczyła do ostatnich minut o pierwsze swoje trofeum w historii. Dlatego ta droga nas zbudowała i dzisiaj cierpimy, tak? Ale moja w tym rola i rola liderów, żebyśmy od jutra, może od następnego dnia zaczęli walczyć ponownie, bo ja nie widzę innego rozwiązania. I ja znam moich zawodników, znam moją szatnię i wiem, że tak będzie. Dostaliśmy cios, ale w życiu nie jest ważne, ile ty ciosów zadasz. Ważne jest, ile jesteś w stanie przyjąć i się pod nich podnosić. My się podnosimy i po tym ciosie też się podniesiemy.
Dziękuję. Proszę, Robert.
Robert Juszyk, Skazani na Pogoń. Panie trenerze, oglądając nasze poczynania dzisiaj w defensywie, miałem wrażenie, że podobne błędy, podobne problemy już widziałem na wiosnę w meczu z Lechem Poznań. Czy to nie było dzisiaj tak, że Legia Warszawa grała zbyt szybko kombinacyjnie, jak na nasze możliwości w defensywie, jak na nasze kadry, naszą kadrę w obszarze defensywy, bo tak naprawdę od pasa w górę to ta nasza gra wyglądała całkiem nieźle, ale niestety w defensywie to byliśmy trochę w bokserkach, idąc tą nomenklaturę.
No tak, bez dwóch zdań popełniliśmy zbyt dużo tych błędów indywidualnych, ale też formacyjnych i trochę zespołowych. No ale mimo wszystko trzymaliśmy się w tym meczu. No, na pewno byłoby zdecydowanie łatwiej, gdybyśmy tych błędów nie popełniali. To fakt, było ich za dużo po prostu. Na mecz finałowy było ich zbyt wiele i tak mocny zespół, z tak mocną kadrą, z takimi indywidualnościami, jaką ma Legia, po prostu dzisiaj to wykorzystał. Szkoda, że w tym meczu popełniliśmy aż tyle tych błędów i tyle, ale walczyliśmy i z tego jestem dumny.
Dziękuję.
Dobry wieczór, Dobry wieczór, Jakub Żelepień, Polsat Sport, Interia Sport.
Kuba, proszę.
Panie trenerze, pytanie. Rozmawiał pan tuż po końcowym gwizdku, widzieliśmy to z trybuny prasowej z Kamilem Grosickim. Chciałem zapytać, co pan powiedział Kamilowi albo co Kamil powiedział panu po tej porażce?
W tym wszystkim, o czym wam mówiłem, najbardziej mi jest żal Kamila. Ja wiem, jaką on pracę wykonał, żeby trzymać ten zespół razem, żeby przyprowadzić nas dzisiaj w to miejsce, w którym jesteśmy. Wy często widzicie Kamila tylko na boisku i to, co on robi dla zespołu. Ale ja wiem, ile on robi dla zespołu, dla klubu poza boiskiem, poza fleszami aparatów, kamer. Dlatego jest mi smutno z tego powodu, że nie zobaczyłem dzisiaj mojego kapitana z trofeum.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Poproszę kolejne pytania. Poproszę tutaj do pierwszego rzędu. Dziękuję.
Paweł Kordiasz, Sporty Channel. Panie trenerze, pomimo braku wygranej, chciałbym pogratulować nieustępliwej postawy drużynie Jagiellonii. Trzeba przyznać, że walczyliście do końca. O Boże, Pogoni, przepraszam bardzo, że walczyliście do końca. Panie trenerze, czy była jakaś chwila, jakiś moment, który według pana jednak przeważył tę szalę zwycięstwa na rzecz zespołu stołecznego i czy właśnie i to właśnie miało wpływ na ten wynik? Czy widział pan ten moment?
Tak, wydaje mi się, że początek drugiej połowy to jest ten moment właśnie, że wprowadziliśmy korekty w przerwie i tak naprawdę nie zdążyliśmy ich wprowadzić w naszą grę, bo straciliśmy szybko gola. Znowu po dość prostej sytuacji, po przegraniu pojedynku, po zebraniu drugiej piłki i po niefortunnym wyczyszczeniu naszego pola karnego. Się zdarza i to był ten moment w moim odczuciu taki kluczowy. Goniliśmy, ale no, myślę, że te korekty, które wprowadziliśmy, gdybyśmy tego gola, gdybyśmy, no to jest gdybanie, gdybyśmy inaczej zaczęli drugą połowę, no to wydaje mi się, że wrócilibyśmy lepiej do tego meczu i taka nasza pewność siebie by była jeszcze większa. A tak korekty, motywacja w przerwie i wejście w tę drugą połowę i dostaliśmy kolejny cios za szybko w moim odczuciu, za łatwo w moim odczuciu i jeśli miałbym wskazać ten jeden moment, no to wskazałbym na pewno na ten.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania do trenera? Są jeszcze pytania, proszę.
Dzień dobry, panie trenerze, Rzepecki Piotr, 365 dni o piłce. Chciałem zapytać, może tak trochę pytanie komfortowe, natomiast czy uważa pan, że brakuje panu troszkę wzmocnień, jeżeli chodzi o skład? Chodzi mi o zarządzanie meczem, że były pewne momenty, gdzie pan mógł kogoś puścić, żeby dał jakość, wzorem tego, co proponowała Legia, a jednak był pewien problem.
Obserwujecie, myślę, nasze zmagania od początku i ja jestem z tą kadrą, z tymi zawodnikami, ja mam zaufanie do wszystkich zawodników i moim zadaniem jest ich rozwijać. I ja to robię z całym moim sztabem codziennie i staramy się wyciągać maksimum z tego potencjału zawodników, który mamy. Ci zawodnicy się rozwijają, jedni szybciej, jedni wolniej, dostają ode mnie szansę i starają się z całych sił, żeby przynosić jakość do tego zespołu. Nie znam trenera na świecie, który nie chciałby mieć bardziej jakościowego składu. Zawsze można ten skład mieć mocny i pewnie ja też do tych trenerów należę, ale ja z tymi zawodnikami pójdę do końca sezonu. Jesteśmy razem w tej misji i razem ten sezon skończymy. Mam nadzieję, że skończymy go w dobrych humorach. Jeszcze raz powtórzę, pełne zaufanie do każdego mojego zawodnika. Jestem z nich dumny, z tych, którzy dzisiaj grali, z tych, którzy byli na ławce, z tych, którzy byli poza składem, bo my do tego miejsca doszliśmy razem i ten sezon też zakończymy razem.
Dziękuję. Mamy jeszcze pytania? Jeśli nie, to bardzo dziękuję za udział w konferencji.